No mogę, mogę.
Nagrywaj!
O, lata samolot.
O, uważaj na glinę.
Idziemy, idziemy teraz na zamek.
Tata! Tata, nagraj to!
Zobaczcie. No rzucaj. O, Jaś rzucił.
A mgła taka jest nieczysta.
Tata, jak się nazywa?
No nie ma takiego.
Ej, widzowie!
Ale że co, że...
Czekaj, czekaj, czekaj!
No.
Tata, wyjście!
To znaczy, że jest ciepło.
Tak, podejdziemy tam.
Ciepło.
Tata, zobacz.
Ja tu już się bardzo zdradliwa. Tu niby ci ciepło jest, ale...
No nie wyszło chyba coś.
Ale zobaczcie, widzowie!
Ten pilot musi non stop się...
Jesteś w takiej wieży.
Nie jest ci zimno, Jaś?
Dobrze, dobrze, już nie rzucamy.
Wiesz co?
Ciocia, tylko nie rzucaj!
Dobrze, dobrze. Będziemy, to ciocia potem rzuci. Idziemy, schodzimy na dół. Uważaj. No, co to jest? Trzymaj się tam.
Tu nic nie ma.
No idź, idź, idź.
Tu jest kolejny loch.
No. Loch. Lochy są.
Dlaczego ktoś tutaj?
Jesteśmy w, w zamku. Dobrze.
Tata, ale teraz mnie musisz uwolnić. A!
Schodź, schodź. Ja nie, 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 tu, tu, tu nie wchodź.
Nie idź! Ale tam coś jest.
Tam nie wchodzimy. Kwiatuszki, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj.
Spacerek zrobić. Albo pojutrze, zależy do, kiedy do kolonii pojedziemy.
Tu jest głośnie.